Wiadomo, każdy mecz traktujemy poważnie i chcemy, chcemy dobrze pojechać. To nie jest tak, że, że większa mobilizacja, mniejsza. Każdy chce dobrze pojechać, zdobywać punkty, zarabiać. To jest ich praca, sport, także to robimy i, i, i chcemy to robić dobrze.
Bardzo trudny dzień w ogóle, bo najpierw ten deszcz tam koło trzynastej, ale to taki deszcz, deszcz, ulewa. E, bardzo pracowity dzień. Później taka, takie niezapowiadane opady, bo to żadna prognoza tego nie zapowiadała, a niestety, a niestety walnęło dobrze i zakończyło naszą zabawę na dzisiaj.
Bardzo dobra robota, chcę im to, za to podziękować na pewno. Duże zaangażowanie, są tu profesjonaliści, bardzo dobrze przygotowane po tylu opadach deszczu, które spadło dzisiaj na ten tor. I, i no cóż, to przerwała nam później druga, drugi deszcz.
Byliśmy u siebie mimo wszystko i chociaż naprawdę Grudziądzanie pokazali się w ostatnim meczu z bardzo dobrej strony, to, to mimo wszystko no, byliśmy u siebie i, i, i jakby no mm, nie zadufani w sobie, ale pewni siebie.
Chcieliśmy dobrze pojechać, wiadomo, że były też rezerwy szykowane, ale, ale no, deszcz spadł, przerwa, przerwane mecze, bo na pewno te warunki już po opadach były bardzo trudne i mi się wydaje, że nie było już sensu jechać.
Ja myślę, że te starty, to, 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 to same starty to może nie, natomiast te podróże, one są wycieńczające i, i yy, to jest najtrudniejsze, ale z drugiej strony to są zawodnicy, którzy no, są dobrze przygotowani i gotowi na takie wyzwania.
Raz pomaga, raz przeszkadza, bo pomaga znajomość toru, ale przeszkadza stres, bo wiadomo, chce się zawsze dobrze pokazać i, i wtedy, wtedy ten stres tutaj jest większy przed publicznością, która go bardzo mile też przyjęła, także dziękuję im bardzo. No chciał dobrze pojechać Gleb, no ten pierwszy bieg wiadomo coś tamtego, ale, ale później jechał już dobrze.
Bardzo, bardzo ładny występ, jasne. Mateusz tutaj pokazał, pokazał zęba, pokazał, że potrafi być szybki, napsuł trochę krwi rywalom, także bardzo dobrze.